AngularPlay zaprasza was na odcinek, subskrybuje go każdy z nas.
Hej, cześć, witajcie.
Witam was bardzo serdecznie.
No, ej. <laughs>
<laughs> Sorry.
Co to miało być?
E, bo, bo ja miałem zaczynać, mówiłeś.
Ja? Kiedy?
Tak?
Kiedy?
Dobra, to jeszcze raz. Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem AngularPlay, ze mną jest Covers.
Eee, cześć, Angular.
<laughs> Siemanko, Covers.
Tak.
Myślałem, że powiesz chyba ty, dlatego tak powiedziałem, ale...
A, chciałbyś. No, dobra. No chyba ty.
No chciałbym być Coversa.
Um, to jest nasz domek, który bardzo ciężko budowaliśmy. Oj, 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 oj.
No, to, to były męczarnie. <laughs>
Człowieku. Ale to nawet tak trochę automatycznie poszło.
Ale ten, ta, tą górę ładnie zrobiłem, bo górę robiłem sam.
No chciałbyś, akurat górę ja robiłem.
Co ty gadasz?
No może ty tutaj zrobiłeś, ale ta, tak to samo ja robiłem.
Ty zrobiłeś sufit! Ty sufit zrobiłeś.
Nie, sufit, wszystko, te, te, takie te też robiłem i o, i to robiłem. Wszystko robiłem. A tak na serio to dół nam budował Roxu, bo chcieliśmy za zacząć...
Początek, troszkę, taki zarys nam dał, bo...
Po, no, znaczy nie no. <laughs> I duży zarys.
No!
Widzicie w ogóle na materiale.
Duży zarys nam dał? Duży zarys nam dał w ra...
Nie, a górę już sami zrobiliśmy, bo ponieważ iż...
No.
Cześć.
Gdyż iż, ponieważ...
Po, po co?
<laughs>
Ale dlaczego?
Ale co?
Ej, gram na teksturpaku w ogóle Fightful, bo najwięcej głosów na niego było.
Ja też.
Przesłał mi to niejaki ktoś, już nie pamiętam kto.
Mhm.
A tu jest nasza dru...
A no znam tego gościa, no.
No, no. A tu jest nasza dróżka do... Spawnu?
Do trawy.
Do nieskończoności na razie.
Lubimy jarać trawę.
No wiesz to, że ty rubi... Lu, rubisz. Jesteś rubisz.
No. Okej.
Um, chodź pokażemy domek.
Okay. Ej, czyli mówisz, e, jak to było ten program M T V Cribs, ja?
Mm. Nie wiem, hopie.
Dobra, hopie, idziemy pokazywać.
Pójdź no.
Już tam leca do ciebie. Con. Chodzi o kona pewnie.
<laughs> No, pewnie ta. O, ty chamie. Dobra, e, tutaj jest piecyk, tutaj jest crafting table. Tutaj jest pochodnia, tutaj jest szyba.
Mhm.
Tutaj jest kop kopalnia i magazyn. Dlaczego jest w kopalni magazyn? E, znaczy magazyn w kopalni. Dobra.
Dlaczego kon jest taki stary, teraz sobie to uświadomiłem?
Jaki stary? dziewięć osiem, ja, ja sześć, czyli o...
No. Dzie- on jest dziewięć cztery.
No, czyli o dwa lata ode mnie starszy, od ciebie o cztery. No i co? Tam zrobię magazyn w odcinku. Jest teraz odcinek. Rób.
Ale ja go zrobię w swoim odcinku, a nie w twoim.
Nie! Gdzie?
Tak!
Nie. Wyjdź.
No.
I co?
Tu jest ładny domek Masterczuka i Kupsona, kradziei drewna. E, oni nas Hobbita wzięli.
Chyba najlepszy na masakrze.
Kup... Czułek Swaggins... A.
Co napiszę?
Czułek Swaggins i Kupson Swaggins.
Człowiek Swaggins.
Swaggins to jest tego... O nie no.
Chodź, dokończymy tego siusiaczka.
To dawaj.
Ja jebę, ja co?
Co? Ty, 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 ty. Sprawia mi przyjemność. O.
Nie chcę nic mówić, ale tam wbił do pokoju i tam mówi, że słucha czegoś.
<laughs> Chodź. Ale dlaczego taki zły jesteś? No rób to. To złe jest.
Robię, ale co ja ci... A to! Ja jebę. <laughs> Jaka potwola.
<laughs>
No tato.
No to...
Tato. A, a zamkniesz te drzwi, jak tu wbiłeś? Ja jebę. Tato! Jezus, co za burdel.
Kogo to telefon dzwonił?
Ona to jest wersja rockowa.
A. Ej, bo nie mogę.
Słyszysz to, słuchaj. Uwielbiam ją!
Tak?
<laughs>
Tak? Dobra.
Żygam już tym!
<laughs> No.
Z W.
Dobra. Um, tam jest domek Trikta. Trikt telewizor, który yy, ma enchanting table. I jest dobry enchanting table. Tu, tu mamy trzeci level. Wezmę sobie trzeci level i będę mógł coś zenchantować. O, o. Ja biję level. Pająki tu były. Jest! Jeszcze no, ej! Nie chcę jeszcze jeden level. Gdzie ten Covers? Je, je, ja pragnę. Fuck, źle drogę zrobiłem. Ja zrobiłem z tych stone bricków.
Ja pragnę jej, jej. Tam jest mob spawner, pająki spawner, z dwóch spawnerów. To jest stricta spawnerek. Jej, jej, łopata. Pozwól, że na chwilę ukradnę. O, dziękuję. Tutaj stawię. I enchantujemy łopatę. Ej, to... Mam drugi level, zapomniałem. Nie można na... Ja...
Dobra, nic się nie da zrobić z tym i kupa.
Trudno, ja, ja tu...
No zamknij drzwi!
Ja tu... <laughs>
Co ty robisz? Co ty robisz?
O Jezu, weź, bo aż mnie serce boli. Starość. <laughs> Zamknij to takie... Muzota. Ty ja pragnę. Nether nie działa oczywiście. I nie można nawet tych zrobić. E, nie można zrobić Ender Chestów. Ja pragnę jej, jej. Co on tu ma? Śnieżki, nic ciekawego. Mm, tu jest domek Roxa powstaje. Na razie to źle wygląda.
Zaraz mnie coś kurwa trafi.
Spokojnie, spo, spo, spokojnie, Covers, spokojnie.
Daj mi jedzenie, bo umrze.
No to tepnij się do mnie. I nie...
A gdzie ty jesteś?
W domku Roxa. I nie umrzaj.
Okej, tepam się.
Nie umrzieraj. Jej! Tu, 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 tu.
Jestem. Jaki jestem?
Aha, masz.
Nie, nie, nie nudź tego, bo... No, nie. A mój tata mi to robi specjalnie, wiesz o tym.
O Boże święty.
Ej, dzięki, wiesz!
<laughs> Spoko.
Ja to do taty mówię.
Dobra. Aha.
No no, pie, musisz wchodzić. Co za bo...
Już?
Nie.
Dobra. <laughs>
No tata, zamknij.
Dobra. W sumie nie ma już co do pokazywania, bo tutaj nic się nie zmieniło. Chciałem wam domek pokazać. Mój. I Coversa. Um, on Covers trolli na no coś tam dla mnie. Um, tak więc Covers. <laughs> Covers.
Co?
<laughs>
Co? Nie wkurwiaj mnie, dobrze? No zamknij te drzwi!
Dobra.
<laughs> Czekaj.
Ty, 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 ty. Jak ja mam? Efektywność jeden. Ja pragnę tą przyjemność. Śnieg pada. Kogo to skrzynki? To nie, jakieś głupie, to też jakieś głupie, to też jakieś głupie. Nikt czemu nie kradnij bananowym. <laughs> Aha. Okej. Ale wyłączmy sobie pogodę. Quality, to tu się wyłącza? I to nie tu. To się w animation.
Kurwa, no.
Ale spokojnie.
No to, to!
<laughs>
Eee, ała, <laughs> wyjdź. Wyjdziesz. To, to żal mi cię. To nie jest śmieszne, że mi przeszkadzasz, bo tutaj Angular dostanie prawa autorskie. Wyłącz to!
Dobra, to
Co?
ja się będę żegnał w tym takim klimacie.
Nie, wyłącz!
Um, a więc dzięki za oglądanie.
Wyłącz!
Pożegnajcie Coversa, jego kanał jest w opisie.
Eee.
I pozdra po pozdrawiamy cię, Covers.
A, co?
Pozdrawiamy i żegnamy. Powie, powiedz papa.
A, to cześć. Cześć.
Pa. <laughs>
Cześć.